Witam, tutaj Spartiatix, a dzisiaj będzie gierka Rengarem na topie, bo Rammus zabrał mi dżunglę. I to już nie będą takie jakby poradniki jak w poprzednie filmiki, tylko coś tak jakbym testował daną postać, jak działa w tym sezonie, znaczy w presezonie. No i sami zobaczycie po tej grze. A i na początku powiem, kliknij tutaj, chyba, mam nadzieję, że tutaj, to zasubskrybujesz kanał, no i zostaw lajka, jak możesz, to pomoże mi w rozwoju i dotarciu do większej ilości osób. Dobra, no teraz gierka. Jak tu gramy? Rammus na dżungli, ja na topie Rengarem z Ignite'em, Kayle na midzie też z Ignite'em, z czym miały grać, Ashka i Alistar na bocie, a u nich Kassadin na midzie, Zed na topie, Braum plus Lucian na bocie i Xin w dżungli. No, Xin jest broken, więc mają niezłą dżunglę, ale mamy Rammusa. Tak od razu powiem, że gram na tego Zeda, ale w sumie nie, dla mnie jakoś Zed tak jak no słabiutki w tym patchu jest, nie wiem, o co chodzi. Czy to wina presezonu, znaczy masterek, znaczy nie wiem, czy to wina, że on taki słaby. W ogóle się nie znam na Zedzie, więc nie będę się wypowiadał. Ale może jakiś tam player Zeda powie w komentarzu, czy ten, no czy Zed serio jest taki słabszy, czy po prostu ja nie mogę trafić na jakiegoś dobrego Zeda. I tyle. Dobra. Gramy sobie Longsworda i tutaj 3 potiony. Wziąłem sobie to, no bo to jest lepsze niż no dłuższe buffy. To jest lepsze, bo dłużej trwa potek. No, że to jest ciastka akurat, bo to jest w jednej masterce teraz, no to już inna sprawa. Dobra, tutaj jak widzicie z krzaków go będę próbował atakować. Przyspieszę to, bo tu na razie farming będzie. Takie, jak gracie Rengarem, taka rada, warto używać krzaków. Krzaki są najważniejsze w grze Rengarem i trzeba to ogarnąć, żeby nim dobrze grać. Ja nie jestem jakimś mistrzem, no ale to jest taka podstawa na Rengarze. Więc warto sobie potrenować z tymi krzakami, poskakać na przeciwników, to sporo daje. Da się ładnie zagrać. Dobra. Przyspieszymy, no bo tu na razie farming. O, tutaj ładnie. Sfleszowałem jego shurikena, jak widzieliście, ale po prostu ma dużo lepszą pasywkę. Więcej dużo obrażeń mi zadał. No i tyle. Dobra, ale to nic. 0-1, nic się nie stało. Wracamy na topa. Wracaj do tego topa, synu. Dobra. Kupiłem sobie jeszcze ciastko. No nic mnie nie było stać, bo zaraz upadłem. Dobra, i teraz takie coś. Jeżeli last hitujecie pod turetem, tak jak ja teraz, to użyjcie sobie W, bo nie będziecie mogli zabić tych mobów. O, widzicie? W. O, i teraz mnie możecie pozabijać.
Ja tutaj wszystkich nie wziąłem. Słabiutka cholera. No ale pamiętajcie, żeby używać tego W, wtedy możecie last hitować te moby pod turret. Dobra, przyspieszę. Póki Z nie wróci, to będę farmił jak na razie, więc nic ciekawego. Dobra, rzucamy wardy. Pamiętajcie, że macie teraz dwa trinkety, więc warto je rzucać cały czas. Nie warto ich kisić. Dobra, teraz Zeda będziemy próbowali ograć. Tutaj mu rzuciłem klatkę, no bo w mobach się bijemy, a żeby nie uciekł. Tutaj mi ucieknie. I teraz będę go próbował zabić z krzaków. O, ładnie flashał. Flash za darmo oddany, nie wiem po co go oddał. Tak podchodził jak idiota. Dobrze. Dobra. Tutaj oczywiście na Rengarze maksujemy Q. Potem E, potem W, potem ulti. To jest jasne. Dobra. I oczywiście używamy sobie W do wyleczenia się. Pamiętajcie, że W was leczy. Jeżeli nastakujecie 5 staków, to W was leczy. Mam nadzieję, że ta gra nie jest za głośna, a ja nie za cichy. No. Dobra. Tutaj Z wbił szósty, jak widać, no ale Rammus szedł na ganka i teraz tak. No ja się będę próbował leczyć. A ty, bo wiadomo, że mi na mnie ulti odpali, no ale ja się wyleczę. Jeszcze dodatkowo sobie zwiększę te rezisty, więc spoko. Pamiętajcie, że W zwiększa tam armor i MRS. Armor i MRS chyba. Czekajcie, tak. Armor i Magic Resist o 10 zwiększa, no to spoko. Jak jest nastakowany, to zwiększa więcej chyba. Nie, nie zwiększa więcej. Dobra, i cofamy. Pierwszy item, jaki będziemy chcieli mieć, to oczywiście Hydra. Czy mnie na nią stać, tak. Teraz trochę lipa jest z Tiamatem. Znaczy chodziło mi o Tiamata, tak, pierwszy item, który chcę mieć. Ale teraz lipa z Tiamatem taka, że już nie ma tej pasywnych obrażeń AOE, tylko są aktywne. Więc trzeba ulepszyć na Hydrę. Wiadomo, no to jest zarąbiste. I warto to ulepszyć jak najszybciej teraz. Wcześniej nie opłacało się tak szybko, teraz trzeba. Dobra, będziemy go próbowali zabić zaraz. Bo to jak na razie w sumie nic ciekawego nie robię, to nie mam za bardzo o czym gadać. Ale dobra. Teraz hity. Dobra, teraz będzie walka.
Dobra, ja mam Tiamata, więc mam ten jeden autoatak więcej. Właśnie go zmarnowałem w nic. Jakbym go uderzył tym Tiamatem, bo chyba nie dostał nim, to bym może nie padł. No tak to się złożyłem i koniec. No ale 1 za 1. Spoko. Jest okej. Mam 8 mobów więcej. Tak to jesteśmy na równi mniej więcej z goldem. No, ma 100 golda więcej, więc jesteśmy na równi. Dobra, kupujemy oczywiście. Jak dla mnie teraz się nie opłaca tych na cooldowny kupować butów. No bo tak, kupujemy sobie Youmuu, mamy 10%, z Runy Masterisów mamy... Fuck. Z Runy Masterek mamy następne 10%, to już 20%. I z Black Cleavera, którego będziemy składać na Rengara, mamy następne 20%, więc mamy 40%. Więc tych butków się nie opłaca składać jak dla mnie. No tutaj zabity przy okazji. No nie, nie pykło mu. To sobie wlazłem tutaj. Warto czasem zajrzeć do czyjejś dżungli. To będzie stare. Boże, to będzie tak słabe. Ja myślałem, że on będzie mnie chciał zabić, dlatego to zrobię. O właśnie. Dlatego uciekłem od razu od cienia. Myślałem, że będzie chciał mnie, no nie wiem, coś spróbować zrobić. No po prostu sfleszował za ścianę i wyszedł, no, a tym nieźle. Fuck. Dobra. Tutaj będziemy się go starali już zabić znowu. Widzicie, jakie obrażenia. Jeszcze Reda mam. Ja się boję podejść teraz, mam Reda. A Red nieźle zwiększa obrażenia. Dobra, przyspieszymy. No tu będę go próbował cały czas skoczyć w niego. Jakbym miał Ignite'a, to może ulti raczej. Bo on nie ma ulti. Ale on mnie może ulcić cieniem, więc trzeba poczekać, aż zużyje cień. No tutaj udało mi się skoczyć do niego. Tu musiał uciekać, więc nie zrobić. Koniec. Właśnie dlatego mówię, że jakiś ten Z, znaczy ten gracz jest ogólnie jakiś taki średni, ale w sumie jeszcze dobrego Zeda nie widziałem, więc nie wiem. Jak dla mnie jest, no przez ogólnie w presezonie dużo, dużo, dużo słabszy. Nie wiem, czym jest to spowodowane, w sumie chyba ogółem, no ale to najlepiej było, jakby jakieś Zedy się wypowiedziały. No teraz nawet w tym patchu dostał nerfa, bo to jest 5.23 i dostał, znaczy nerfa, dostał buffa na ulti i co? A właśnie zużył cień. Ja mam ulti i ignite. Co mam z nim zrobić, synu? No i tyle, to jest właśnie Z.
Dobra, tutaj spuszczujemy i cofamy. I teraz tak, kupię sobie raczej całą hydrę teraz i będziemy lecieć po Youmuu. Na budki Ninja Tabi w tej gierce będą lepsze. No. I teraz byśmy lecieli Youmuu.
Red team's turret has been destroyed.
Żabę przy okazji. Mam już 20% cooldownu chyba. Okej, jak to się to sprawdza teraz, ludzie. C. O tak. Dobra, gdzie jest cooldown? 10% jest, no dobra. 10%. Youmuu daje następne 10, no to trzeba złożyć mały itemek od Youmuu, ten ala Brutalizer. Dobra, i tutaj będzie taka Selina. Pamiętajcie, że no nie warto siedzieć Rengarem cały czas na swojej linii. To znaczy trzeba roamować. Rengar jest taką postacią, że no to dużo daje przez jego ulta. Tutaj odpieprzę nieźle, powinienem uciec. A tutaj nie wiedziałem, że mają wardę i myślałem, że ich jakoś ogram. A oni po prostu się we mnie wpieprzą. Ale jak się czaili. <laughs> Dobra, nie jest źle, 5-3 mamy. Spoko, za 30 sekund wstaniemy, trochę to potrwa. Oglądamy, jak Kelly w tym czasie sobie robi dżunglę. A nie, ona zabije Zeda. Zed ma tyle HP. Jeszcze flashnął. A nie ma szans. Jakby miał ulti, to ona by użyła swoje ulti. No, to jest po prostu Kelly. Dobra, my jesteśmy tutaj. Będziemy się starali coś chyba zabić. Może coś z tego wyjdzie. Już mamy ponad 100 farmy, a nie jesteśmy praktycznie... No nie jesteśmy cały czas na etapie, a 100 farmy mamy. Tutaj będziemy zabijali coś. Dobra, jest Xin. I ten drugi, czyli Kassadin. No i spoko to wyszło. I wracamy na topa. O, Z. Tutaj ładnie Caitlyn wrzuciła ulti. Nic mi praktycznie nie zadał. Super. Ładnie, ładnie to zagrała. No i tyle. No Kayle. No jak jest Kayle w teamie, to Z ma przesrane i tyle. No ale i tak przegrał ze mną topa, więc
Red team's turret has been destroyed.
jakby wygrał tego topa, no to byłoby lepiej dla niego, no ale nie wiem, jak z tym Zedem jest teraz. Rozpuszyłem linię. Tutaj oczywiście musi być jakaś słaba akcja. Chcieliście go przeżył. Wow. No to jest właśnie ulta throw. Chciałem go na siłę zabić pod turetem, bo się tak poczuwam, no ale... A nic, no. Too greedy.
Tutaj patrzcie, jak te koksy łażą. No Lucjan, może Murzyn się zgubił w krzakach i nie wie, co sam zrobić. Dobra. O, Aszka też jej w sumie nie widziałem. Lucjan jest lepszym AD carry w tym patchu. W presezonie ogólnie jest mocny. Aszka go gnoi. Tak, go gnoi to dużo powiedziane. Będzie leciał Aszka na siłę? Tak. Dobra. Takie tam place'y na bocie, ale to jest nieważne. Bot żyje własnym życiem.
Turret has been destroyed.
Dobra, lecimy na mida. Bo spora farma tam stoi, nikogo tam nie ma. Właśnie tak jak mówiłem. Tutaj lecimy z tych dwóch itemków, teraz składa się Youmuu. To byśmy teraz lecieli. Chyba już więcej nic nie złożę, bo się gra skończy. Ale teraz Murzyn znowu się zgubił. Jezus, już drugi raz się zgubił. Ludzie. Dobra, to będzie koniec gry. No i to tyle. Tak jak mówiłem, teraz bym leciał Youmuu, potem Black Cleavera, to już był czwarty item. Widziałem w sumie, że ten pro playery <laughs> widziałem, że grają trochę takiego tanki Rengara, więc chyba bym sobie przetestował takiego tanki Rengara w tej grze, ale nie wiem, bo jest Rammus, więc może bym poszedł full AD, czyli kupił chyba Trinity. Trinity bym kupił i Infi może. A potem bym sprzedał buta i statika i zobaczylibyśmy, jak to działa. Ale nie sprawdziłem. W innej grze trzeba będzie spróbować. Dobra, dzięki, że trwaliście do końca. No i to tyle. Na razie.